Kilka słów o stalowych pancerzach. Na początku wojny na Ukrainie wiele osób kierujących się chęcią pomocy tworzyło płyty do plate carrierów ze stali takich jak hardox pięćset i pięćset pięćdziesiąt, aczkolwiek nie tylko, o grubości około sześciu lub ośmiu milimetrów. Te blachy później testowali z użyciem dwa dwa trzy, standardowych pięć czterdzieści pięć i siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć z miękkim rdzeniem. Później takie płyty wysyłano już na Ukrainę. I tutaj z tymi płytami mamy dwa konkretne problemy. Pomijając oczywiście wagę, bo spaślaki potrafią ważyć powyżej czterech kilo. Pierwszym problemem z płytami było to, jak je testowano. Testowano je z przeciwko pięć czterdzieści pięć na trzydzieści dziewięć z pociskiem siedem N sześć, ponieważ taka amunicja była swego czasu dostępna w Polsce w dość dużych ilościach i również w przystępnej cenie. Problemem jest to, że tego typu amunicja pochodzi jeszcze z początków przyjęcia pięć czterdzieści pięć do służby, a przez wiele lat amunicja sowiecka, a później rosyjska rozwijała się, e, dając e, początek istnieniu na-, nabojom siedem N dziesięć i siedem N dwadzieścia dwa, gdzie oba z tych naboi mają już rdzenie, e, poddane obróbce termicznej, które już są twardymi, a nie miękkimi rdzeniami i mają całkowicie inną, bardziej sprzyjającą penetracji formę. Już nawet taki starszy pocisk siedem N dziesięć jest w stanie przebić hardox pięćset poniżej pięćdziesięciu metrów, jeśli mówimy o płycie grubości sześciu milimetrów. Do tego wciąż musimy pamiętać o pociskach z broni na nabój karabinowy, również z twardymi rdzeniami, czy to z pojazdów, czy z karabinów maszynowych. Drugim problemem stalowych płyt jest to, że przy trafieniu rozbijająca się o taki pancerz kula zamienia się we fragmenty, które spróbują poderżnąć nam gardło. Oczywiście możemy z tym walczyć w stylu MacGyvera, robiąc mniej lub bardziej skuteczne powłoki antyrykoszetowe lub kewlarowe rękawy.